Rodzice mówili, że lato spędzą w domu. Uwierzyłam im, aż do momentu, gdy dostałam powiadomienie. dziewięć tysięcy sześćset złotych zniknęło z mojego zapasowego konta. Loty do Mikonos, luksusowy apartament, prywatny kierowca, wszystko na moje nazwisko. Potem brat wysłał wiadomość, która miała trafić do mamy. On nigdy nie sprawdza wyciągów. Nie martw się, odpisałam. Przeczytaj to. Zamroziłam konto. Zgłosiłam oszustwo. O szóstej rano walili w moje drzwi. Otworzyłam je i zobaczyłam, że to nie tylko kradzież. To zdrada, z której się nie wraca. To byli moi rodzice. Ci sami, którzy mówili, że nie stać ich na weekendowy piknik z rodziną. Którzy miesiąc temu kazali mi oszczędzać na jedzeniu z dowozem. Którzy kręcili głowami, gdy proponowałam wspólny wypad, mówiąc: tego lata zostajemy w domu. To za dużo. A ja im uwierzyłam. Naprawdę im uwierzyłam. Ale potem przyszło powiadomienie. trzy zero osiem nad ranem. Telefon zabrzęczał na szafce. Ledwo się obudziłam, ale kwota przykuła moją uwagę. dziewięć tysięcy sześćset złotych pobrane z mojego funduszu awaryjnego. Serce mi się zatrzymało. Otworzyłam aplikację bankową i patrzyłam. Wszystko tam było. Bilety pierwszej klasy na Mikonos, apartament z prywatnym basenem, osobisty kierowca, zakupy u projektantów, rezerwacje w restauracjach droższych niż mój czynsz. Wszystko na moje nazwisko. Konto, którego nie mieli prawa tknąć bez pytania. Przewinęłam dalej. Butiki, prywatne wycieczki, zabiegi spa nad morzem. Wszystko na mnie. I wtedy przyszła druga zdrada. Wiadomość od brata, wysłana przez przypadek. On nigdy nie sprawdza wyciągów. Nie martw się. Wszystko stało się jasne. Myśleli, że nie zauważę, że będę za głupia, za ufna, by sprawdzić, że uznam spadek salda za błąd banku albo opłatę. To nie był impuls. To było zaplanowane. Liczyli na moje milczenie, lojalność, ślepotę. Nie przewidzieli mnie. Odpisałam jedno. Przeczytaj to. Potem działałam szybko. Zamroziłam konto, zgłosiłam każdą transakcję jako oszustwo, połączyłam się z bankiem, anulowałam wszystkie rezerwacje, odcięłam im dostęp. Zwrot był w drodze, a ich wymarzona podróż przepadła. Wylądują w Grecji bez hotelu, bez samochodu, bez luksusu, bez niczego. Nie spałam. Siedziałam w ciemnym salonie, patrząc, jak mijają minuty, aż nadejdzie konsekwencja. O szóstej zero dwie usłyszałam trzask na zewnątrz. Coś ciężkiego. Podeszłam do okna i zobaczyłam rozbitą szybę mojego samochodu.
Kamień ogrodowy tkwił w środku jak meteoryt. Tata stał tam, zaciskając pięści, chodząc w kółko. Mama była za nim, wymachując rękami. Siostra stała na skraju podjazdu, uśmiechając się, jakby to był szkolny dramat, który ją bawi. Otworzyłam drzwi. Tata nie czekał. Samolubna smarkula. Po wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy, te pieniądze były nasze. Dałaś nam dostęp. Gdybyś nie chciała, żebyśmy ich używali, trzeba było powiedzieć. Mama krzyczała nad nim. Upokorzyłaś nas. Wszystkim powiedzieliśmy o tej podróży. Wiesz, jak to wstyd? A z boku siostra wrzasnęła. Nareszcie ktoś jej powiedział. Nie odezwałam się. Spojrzałam na samochód, potem na nich. Wejdźcie, powiedziałam. Chcecie rozmawiać? To rozmawiajmy. Weszli, wciąż krzycząc. Poszłam do przedpokoju, zamknęłam drzwi sypialni i zadzwoniłam na policję. Podałam adres, powiedziałam o zniszczeniu mienia, możliwym ataku i że mam nagranie z kamery przy drzwiach. Policjant powiedział, że będą za mniej niż dziesięć minut, więc zwlekałam. Niech krzyczą. Niech wałkują te same argumenty. Niech tata grozi, że odetnie mnie od rodziny. Niech mama płacze, niech siostra drwi z kąta jak mała hiena. Potem rozległo się pukanie. To drugie. Policja weszła, a ja wskazałam drzwi. Kamień jest na samochodzie, jest nagranie. Chcę złożyć zawiadomienie. Zamilkli. Nie powiedzieli nic, aż policjant wyprowadził tatę, mówiąc, że musi jechać na komisariat. Mama stała jak zamrożona. Złożyłam zawiadomienie, zażądałam pełnej rekompensaty za szybę i dodałam notatkę o stresie emocjonalnym. Zwrot przyszedł tego popołudnia, ale prawdziwa odpłata dopiero się zaczynała. Po tym, jak policja zabrała tatę, cisza w domu była inna. Mama siedziała sztywno na skraju kanapy, jakby nie rozumiała, co się stało. Siostra chodziła po przedpokoju, z rękami skrzyżowanymi, patrząc to na drzwi, to na mnie, jakby nie mogła się zdecydować, na kogo być zła. Nikt nie mówił przez prawie dwadzieścia minut. Potem zadzwonił telefon mamy. Słyszałam ją w kuchni, próbowała brzmieć spokojnie, ale głos jej się łamał. Tak, tak, zabrali go. Maja wezwała policję. Nie wiem, co im powiedziała. Nie, to nie tak, jak myślisz. Nie musiałam nic mówić. Pojechałam na komisariat, usiadłam z policjantem, złożyłam pełne zeznania, przekazałam nagranie z kamery pokazujące, jak tata rzuca kamieniem w szybę. Opowiedziałam wszystko. Kradzież finansowa, groźby, wandalizm. Bez dramatyzowania, sucho jasno. Zapytali, czy chcę wnieść oskarżenie. Powiedziałam, że tak, nie. Tylko za zniszczenia, ale za to, co oznaczały. Ta szyba była kroplą, która przelała czarę. Dostałam telefon po południu. Tata zgodził się na ugodę.
Przelali pieniądze od razu. Rekompensata za szybę plus tysiąc za stres emocjonalny. Jego słowa, nie moje. Może myślał, że to załagodzi sprawę. Nie załagodziło. Gdy wróciłam do domu, mama i siostra wciąż tam były. Mama na mnie nie patrzyła. Siostra rzuciła mi wściekłe spojrzenie, jakby to ja ich zdradziła. Nie powiedziałam nic. Poszłam do pokoju i zamknęłam drzwi na klucz. Nie spałam tej nocy. Przejrzałam wszystkie dokumenty finansowe związane z nimi. Rachunki, czesne, subskrypcje, loginy. Odcięłam wszystko. Do południa następnego dnia zadzwoniłam na uczelnię. Powiedziałam, że nie odpowiadam już za czesne siostry, że moja pomoc finansowa się kończy i niech załatwiają to z kimś innym. Powiedzieli, że powiadomią ją w ciągu dwudziestu czterech godzin. Niech to zrobią. Trzy godziny później siostra wrzeszczała pod moimi drzwiami. Nie otworzyłam. Słyszałam, jak rzuca czymś o ścianę, pewnie książką. Potem wybiegła. Patrzyłam z okna na górze, jak chodzi po podjeździe, dzwoniąc do kogoś, pewnie do mamy. Dwa dni później zatrzymałam automatyczne przelewy na leki mamy na artretyzm. Od lat po cichu pokrywałam koszty, bo jej ubezpieczenie ledwo je obejmowało. Nigdy mnie o to nie prosiła. Robiłam to, bo myślałam, że to coś znaczy. Zadzwoniłam do kliniki, kazałam przełączyć rachunki na pacjenta. Usunęłam moją kartę ze wszystkiego. Bez ostrzeżenia, bez wyjaśnień. Niech to poczują. To nie było o zemstę. To było o czystym cięciu. Myśleli, że mogą traktować mnie jak bankomat, zniszczyć moje rzeczy i udawać, że to ja przekroczyłam granicę, że powinnam to puścić. Nie, zdrada była za głęboka. To nie była kwestia wakacji. Chodziło o to, że wiedzieli, na co były te pieniądze. Na moje zdrowie, przyszłość, zabezpieczenie na gorsze dni. A oni mieli to gdzieś. Nie zawahali się. A gdy ich przyłapałam, ich pierwszym odruchem było rozbicie mojego samochodu i wrzaski w moim salonie. Myśleli, że się ugnę, że poczuję się winna, że nadal będę płacić za wszystko po tym, co zrobili. Nie znali mnie. A najlepsze? To był dopiero początek. Nigdy nie przeprosili. Ani razu. Nie za opróżnienie mojego funduszu awaryjnego. Nie za kamień w szybie. Nie za wrzaski w moim domu, jakby to oni byli ofiarami. Jeśli już, to podwoili stawkę. Sprawdzałam telefon, oczekując wiadomości, jakiegoś gestu, choćby żałosnej wymówki. Nic. Zero telefonów, zero es em esów. Mama zamilkła. Tata zniknął, jakby nie istniał. Siostra była jedyną, która robiła hałas. Pasywno-agresywne posty na Instagramie. Rodzina to krew, ale nie każdy na nią zasługuje. Zdjęcia z podpisami typu odcinanie balastu. Nie oznaczała mnie, ale nie musiała. Zrozumiałam. Potem przyszedł list. Prawdziwy. W kopercie.
Bez adresu zwrotnego, tylko moje imię wypisane sztywnymi literami. W środku dwa strony. Maszynopis, podpisany przez oboje rodziców. Formalny, zimny. Używali słów jak nieodwracalne szkody i hańba rodzinna. Pisali, że ich publicznie upokorzyłam, że moje działania były mściwe, niewdzięczne, że jestem moralnie zepsuta. Ostatnie zdanie bolało najbardziej. Od tej chwili nie uważamy cię za naszą córkę. Nie płakałam, nie krzyczałam. Złożyłam list, włożyłam do szuflady z dokumentami medycznymi i zamknęłam ją powoli. Wiedzieli, że jestem chora. Wiedzieli, na co oszczędzałam. Moja diagnoza nie była nowa. Od dwóch lat żyłam z chorobą autoimmunologiczną, radząc sobie dzień po dniu. Zaostrzenia, wizyty w szpitalu, drogie leki, tygodnie, gdy ledwo mogłam pracować. Wszystko im mówiłam, pokazywałam. Byli przy mnie, gdy musiałam rzucić pracę. Pomagali wypełniać wnioski o pomoc socjalną. Wiedzieli, do czego był ten fundusz. A i tak go opróżnili na luksusowe wakacje. Nie tylko mnie okradli. Ukradli moje bezpieczeństwo, spokój ducha. A gdy się postawiłam, wyrzucili mnie jak śmiecia. Kilka dni po liście tata zostawił wiadomość głosową. Chciał rozma- rozmawiać jak dorośli. Nie powiedział, iż, yy, przepraszam. Powiedział, że może nie powinien był rzucać tym kamieniem, ale że to ja go sprowokowałam. Potem powiedział coś, od czego przeszły mnie ciarki. Zrobiłaś, co chciałaś. Teraz bądź kobietą i napraw to z rodziną. Jakbym to ja wszystko zepsuła. Więc zrobiłam, co chciał. Naprawiłam to po swojemu. Najpierw zadzwoniłam do firmy przechowującej meble. Trzymali tam antyki, rodzinne pamiątki, obrazy, które mama twierdziła, że mają wartość. Coś vintage, co mieli sprzedać, gdy rynek się odbije. Zalegali z opłatami, a ja jak idiotka pokryłam zaległości. Byłam wciąż na umowie, więc ją rozwiązałam. Bez przedłużenia, bez ostrzeżenia. Kazałam menedżerowi wysłać standardowe powiadomienie o odbiorze. Co nieodebrane, pójdzie na aukcję. Nie powiedziałam rodzicom. Niech e-mail ich zaskoczy. Potem zajęłam się pożyczką na kuchnię. Trzy lata temu wzięli kredyt na wielką przebudowę. Granit, wszystko na zamówienie. Drogo, a bank nie chciał ich zatwierdzić bez poręczyciela. Podpisałam się, bo jesteśmy rodziną. Teraz to słowo smakuje jak trucizna. Zadzwoniłam do banku, przesłałam dokumenty, opowiedziałam o wandalizmie, liście, skradzionych funduszach.
Po tygodniu załatwiania mnie wykreślili. Muszą refinansować albo spłacić resztę. To już nie mój problem. I to było dobre uczucie, nie małostkowe czyste, bo to, co zrobili, to nie tylko zdrada. To było oświadczenie. Oni wytyczyli linię, przekroczyli ją. I upewnili się, że wiem, gdzie jest moje miejsce w ich świecie. A mimo to jakaś część mnie czekała, że się odezwą, że powiedzą, popełniliśmy błąd, chcemy to naprawić. Ale prawda przecinała ten szum. Wyrzekli się mnie dla wakacji. Wybrali luksus nad lojalność. Więc dałam im, czego chcieli. Nie ma już córki. Dwa tygodnie ciszy. Tyle im zajęło przejście od furii do desperacji. Myślałam, że liżą rany. Może zrozumieli, co zrobili i się wstydzą. Albo liczyli, że pęknę i wrócę na kolanach. Cisza była niepokojąca. Spodziewałam się dramatu. Wiadomości, es em es-a z poczuciem winy od mamy, siostry rzucającej fochy. Nic. Aż zadzwonił nieznany numer. Maja, tu Robert Nowak, adwokat reprezentujący twoich rodziców. Chcą omówić wspólne sprawy finansowe. Rozłączyłam się, zanim skończył. Pięć minut później zostawił wiadomość. Mówił o mediacji, problemach z majątkiem, współpracy. Chcieli rozmawiać o wspólnych ustaleniach, zanim sprawy się skomplikują. Skomplikują. Okradli moje konto, zniszczyli samochód, wyrzekli się mnie, a teraz bali się komplikacji. Następnego dnia przyszła siostra. Użyła starego klucza, którego nie dezaktywowałam, jakby wciąż miała prawo tu być. Bez pukania. Weszła, jakby to był jej dom. Zastałam ją w kuchni, popijała z kubka, jakby to było spotkanie rodzinne. Powiedziała, że mama nie je, że tata mówi o sprzedaży domu, że myśli o wyciąganiu pieniędzy z emerytury. Zaczęłaś coś, czego nikt nie zatrzyma, rzuciła. Powiedziałam, że klucz następnym razem nie zadziała. Odpowiedziała, dobra. Ale przed wyjściem wyciągnęła kopertę z torebki i przesunęła ją po blacie. W środku był testament, ręcznie pisany, nieoficjalny, bazgroły taty na żółtym papierze. Nie chciałam patrzeć, ale jedno zdanie przykuło uwagę. W razie mojej śmierci cały majątek dzielimy równo między Sarą a Melindą. Nic o mnie, nawet wzmianki. Jakbym nie istniała. Patrzyła, jak czytam. Bez emocji, czekała na reakcję. Nawet nie jesteś zaskoczona, co? Rzuciła. Nie odpowiedziałam. Złożyłam testament, wsunęłam do koperty, rzuciłam na stół. Była w połowie drogi do drzwi, gdy się odwróciła.
Swoją drogą, dodała, mama nie mogła odebrać leków. Karta nie przeszła. Rozkleiła się przy kasie. Musiała wyjść z niczym. Nie drgnęłam. Powiedziałam, że to jej wybór. Po jej wyjściu siedziałam chwilę. Niezła, niesmutna, pusta. Testament nie bolał tak, jak powinien. Potwierdził to, co wiedziałam. Nigdy nie planowali widzieć mnie jako części rodziny. Nawet po śmierci. Później tej nocy otworzyłam stary panel finansowy, o którym zapomniałam. Był podpięty do konta, którego używałam w pandemii, gdy zarządzałam ich rachunkami. Miało może sześćset złotych, gdy przestałam go używać, ale ktoś z niego korzystał. Drobne wypłaty, trzydzieści dwa złote tu, dziewiętnaście tam. Nic dużego, aż zobaczyłam. Transakcje na stronie hazardowej, coraz więcej, wszystkie na nazwisko taty. Setki złotych. To nie było o Mikonos. Wakacje były zasłoną dymną. Nie byli tylko lekkomyślni. Tonęli, topili się w swoim bałaganie i byli za aroganccy, by to przyznać. Potrzebowali tej podróży nie jako nagrody, ale ucieczki na mój koszt. Zastanawiałam się, jak przeszli od dumnych, upartych ludzi do egoistycznych kłamców. Teraz widziałam jasno. Nie chcieli mnie skrzywdzić, chcieli przetrwać. Myśleli, że jeśli wystarczająco przekręcą historię, zrobią ze mnie złoczyńcę, to wrócę i ich uratuję. Ale nie byłam już tą kobietą, a oni wciąż nie wiedzieli, co nadchodzi. Pod koniec miesiąca rozpadało się na żywo. Nie musiałam zgadywać. Zaczęło się pokazywać w drobiazgach. Alerty bankowe, dziwne maile, telefony od wierzycieli, których nie słyszałam od lat. Jakoś zrobili się niechlujni i używali starych kont, gdzie moje dane wciąż były. Moje nazwisko wyskakiwało jako kontakt zapasowy na karcie kredytowej, o której nie wiedziałam. Inna miała mnie jako uprawnionego użytkownika z czasów, gdy pomagałam im poprawić zdolność kredytową po kryzysie w dwa tysiące ósmym. Próbowali użyć każdej furtki, licząc, że nie zauważę. Ale zauważyłam. Wyczyściłam wszystko. Zadzwoniłam do każdego banku, każdego wierzyciela. Usunęłam moje nazwisko, zgłosiłam próby. Za każdym razem, gdy zamykałam drzwi, wyobrażałam ich po drugiej stronie, zdających sobie sprawę, że są zamknięte na zawsze. Ale prawdziwy cios przyszedł tydzień później. Zadzwonił stary znajomy rodziny, pan Kowalski. Prowadził warsztat, gdzie tata naprawiał nasze auta. Nie dzwonił na pogawędkę.
Maja, twój ojciec był tu wczoraj. Pijany. Mówił rzeczy, których nie rozumiałem, ale brzmiało źle. Ciągle powtarzał, że wszystko zniszczyłaś. Rozbił lustro w biurze i wyszedł bez płacenia. Zamilkł. Pomyślałem, że powinnaś wiedzieć, że nie jest z nim dobrze. Podziękowałam i się rozłączyłem. Więc domek z kart się walił. Nie wiedziałam, jak głębokie są długi, ale to nie miało znaczenia. Nie zapłaciłabym grosza. Oni to wybrali. Wyrzekli się mnie publicznie, na papierze. Mimo to chciałam wiedzieć, jak daleko upadną. Nie z okrucieństwa, ale by mieć pewność, że nie odchodzę za wcześnie. Kolejna niespodzianka przyszła z działu rozliczeń szpitala. Lata temu wpisałam się jako kontakt awaryjny dla mamy. Nigdy tego nie zmieniłam. Zadzwonili, by potwierdzić, że jej ubezpieczenie wygasło, a ona nie płaciła za leczenie. Pominęła kilka wizyt. Gdy spytałam, czy z nią w porządku, powiedzieli, że nie mogą nic ujawnić. Nie zadzwoniłam do niej. Nie wysłałam pieniędzy. Wiedziała, jak mnie znaleźć. Nie chciała. Potem przyszedł ostatni cios. List polecony, nie od adwokata, od rodziców. W środku jedno zdanie, napisane markerem na złożonej kartce. Byłaś błędem. Bez podpisu, bez adresu zwrotnego, tylko te cztery słowa. Nie płakałam. Zaśmiałam się cicho, gorzko, bo to było prawie zabawne, jak bardzo starali się wymazać mnie z ich życia. Jakby jedno zdanie mogło mnie wykreślić z historii. Położyłam list obok pierwszego, w tej samej szufladzie z testamentem i rachunkami z apteki. Moje prywatne archiwum zdrady w ich własnym piśmie. Tej nocy otworzyłam nowy dokument na komputerze, zatytułowałam go Ostateczne rozliczenie. Wypisałam każdy przelew, każdą pożyczkę, każdą przysługę, każde poświęcenie z ostatniej dekady. Lista była dłuższa niż myślałam. Na dole napisałam: nie trzeba spłaty. Po prostu nigdy więcej do mnie nie mówcie. Bo mieli rację w jednym. Nie była już ich córką. Życie stało się ciche. Niespokojne, nie ciche, po prostu nieruchome. Jak pokój opróżniony po burzy. Bez telefonów, es em esów, pasywno-agresywnych listów, bez dramatu. Ludzie, którzy byli stałymi punktami w moim życiu, zniknęli. Przez pierwsze dni ta cisza brzmiała głośniej niż ich krzyki. Wiedziałam, że nie wrócą. Nie w sensie, w jakim ludzie to mówią. Wiedziałam, bo każde słowo w tym ostatnim liście było szczere. Jeśli możesz napisać byłaś błędem i wysłać to jak dokument, nie ma już czego ratować. Więc zaczęłam usuwać ich ostatnie ślady z mojego życia.
Wyczyściłam moje nazwisko z każdego wspólnego pliku, każdego zapasowego kontaktu, każdej referencji awaryjnej. Zmieniłam numer telefonu, otworzyłam nowe konta, zamknęłam stare subskrypcje związane z domem, nawet zrezygnowałam z ubezpieczenia dentystycznego, bo wciąż było pod planem taty sprzed lat. Chciałam, by nic mnie z nimi nie łączyło. Żadnego tropu, żadnych zapomnianych powiązań. To już nie była złość. To była jasność. I przyszła w samą porę, bo niedługo zaczęły napływać wiadomości przez pośredników. Starzy znajomi, sąsiedzi, ludzie, z którymi nie rozmawiałam od lat. Nie pytali o mnie. Przekazywali plotki. Rodzice sprzedali dom. Nie sprzedali, pozbyli się go poniżej ceny, pewnie by uniknąć egzekucji. Bez ciężarówki przeprowadzkowej, bez pożegnań. Zabrali, co mogli unieść i zniknęli. Jedna kobieta widziała mamę z walizką płaczącą. Inna słyszała tatę wrzeszczącego przez telefon w środku nocy, żądającego pieniędzy. Nikt nie wiedział, dokąd poszli. Nawet siostra, która podobno wprowadziła się do jakiegoś faceta dwa miasta dalej. Nie pytałam o szczegóły. Nie obchodziło mnie to. A potem przyszło zdjęcie. Sąsiadka, której ledwo znałam, przysłała mi fotografię. Niewyraźną, zrobioną z daleka. Rodzice siedzieli przed obskurnym motelem na obrzeżach miasta. Tata zgarbiony, patrzył w ziemię, mama wpatrywała się w pustkę. Dwie plastikowe torby obok nich. Bez samochodu, bez domu, tylko kawałek betonu i resztki ich dumy. Patrzyłam na to zdjęcie długo. Nie dlatego, że chciałam pomóc, ale chciałam coś poczuć. Czułam tylko zmęczenie. Usunęłam zdjęcie, zablokowałam numer, wstałam, zrobiłam kawę, usiadłam przy oknie i pomyślałam, jak dziwnie jest wyrosnąć z ludzi, którzy cię wychowali. Nie dlatego, że jesteś od nich lepszy, ale dlatego, że oni nigdy nie dorośli. Zostali tacy sami, roszczeniowi, aroganccy, okrutni, nawet w słabości. Wspominałam każdy moment, gdy mogłam odejść wcześniej, każdą czerwoną flagę, każde poczucie winy, gdy płaciłam ich rachunki, odbierałam telefony, pojawiałam się na świętach, które były bardziej negocjacjami niż spotkaniami. Każde ich przekonanie, że moja pomoc to ich prawo, nie mój wybór. I myślałam o tym ostatnim liście. Byłaś błędem. Myślałam, że jeśli zrobię dość, dam dość, zniosę dość, powiedzą coś przeciwnego. Że są dumni, że się liczę. Ale prawda jest taka, że niektórzy kochają cię tylko, gdy jesteś użyteczny. A gdy przestajesz być użyteczny, pokazują, kim są. Więc dałam sobie to, czego oni nigdy nie dali. Zamknięcie. Wydrukowałam dokument dla siebie. Nazwałam go Ostutam Ostateczne rozstanie. Wypisałam.
Każdą pożyczkę, każdą płatność, każde poświęcenie, każde złamane słowo. Na dole napisałam: nie byłaś błędem, byłaś ostatnią lekcją. Nie odzywali się od tamtej pory. Ale czasem, gdy ból w stawach przypomina, po co był ten fundusz, otwieram szufladę, gdzie listy leżą złożone, nietknięte i przypominam sobie, że nie straciłam rodziny. Zobaczyłam, kim byli i odeszłam, póki mogłam. Czasem, gdy sen nie przychodzi łatwo, łapię się na myślach, co by było, gdybym nie sprawdziła tego powiadomienia bankowego. Gdybym im ufała, pozwalała wysysać się do cna, uśmiechając się do mnie. Może pojechaliby znowu, może do Dubaju, może gdzieś bardziej absurdalnego, a ja wciąż płaciłabym jak głupia. Ale zdrada nie zaczyna się od dziesięciu tysięcy i luksusowego apartamentu. Zaczyna się od drobiazgów, od milczenia, małych kłamstw, od mówienia, że jesteś egoistką, gdy mówisz nie. Od poczucia winy, które brzmi jak miłość. Od uczenia cię, że twoje tak to jedyny sposób na spokój. Zaczyna się, gdy twoja pomoc staje się ich oczekiwaniem. A gdy pozwalasz na to za długo, oni też zaczynają wierzyć w to kłamstwo, że jesteś im winna, że twoje życie to zasób dla ich życia, że twoja granica to ich niewygoda. Nigdy więcej. Nie dla nikogo, nie dla rodziny, nie dla poczucia winy. Myślałam, że wytyczenie granicy będzie bolało bardziej, ale nie bolało. Prawdziwy ból to uświadomienie sobie, jak długo go ignorowałam. Ile lat przekonywałam siebie, że tacy po prostu są. Jak myślałam, że siła to znoszenie ich, a nie odejście. Ale siła to czasem drzwi, które zamykasz i nigdy nie otwierasz. Więc teraz, gdy dom jest cichy, a burza minęła, siedzę przy oknie z herbatą i przypominam sobie, że ta cisza to nieruchomość, to nie pustka, to wolność. Cena była wysoka, ale lekcja bezcenna. I nie żałuję ani jednego kroku, który mnie tu doprowadził. Bo po raz pierwszy w życiu jestem moja.